Cześć, zapraszam do kolejnego poradnika z gry Medieval Dynasty. Tym razem porozmawiamy o skórze, co najlepiej z niej wytwarzać, a co nie. Dlatego macie tutaj taki Excel przed waszymi oczami. I omówimy trochę zasady tego wszystkiego, dlaczego tutaj mamy na przykład żółte, tutaj mamy zielone, a tu mamy czerwone. O co tutaj w ogóle chodzi. Dodatkowo mamy tutaj nazwę przedmiotu. Mamy też wypisane na przykład te składniki, które będziemy gdzieś tam używać do jakichś konkretnych rzeczy, też od nich wartości jakie są. Jakbyś chciał na przykład sobie kupić i na przykład też zrobić parę sztuk i też zarobić na szybko, co też warto i polecam osobiście. Więc lećmy po kolei. Jeśli chodzi o tabelę zieloną, to są rzeczy, które tak naprawdę jest albo najprościej zrobić, albo po prostu najbardziej się też opłaca zrobić. Jak na przykład tutaj mamy, gdy stworzymy w warsztacie pochodnie, to jest bardzo zyskowne, bo tutaj potrzebujemy dwa skóry, dwa patyki. Nie potrzebujemy też jakoś dużo technologii produkcji, więc to jest bardzo proste do zrobienia. Tak samo na przykład jak bukłak. Tutaj też jest bardzo łatwa, łatwe wytworzenie tego i dodatkowo potrzebujemy tylko dwie skóry, czyli tak naprawdę w sumie prawie nic. Jak najlepiej też skórę pozyskiwać, to od razu Wam powiem na wstępie. No tak naprawdę z żubra mamy trzydzieści skóry za sztukę, one też są w stadach od dwóch do czterech. I tak dobrze chyba z łosia też leciało od dwudziestu do dwudziestu pięciu sztuk, więc też dosyć sporo, więc można dużo tego sobie wytworzyć. To jest najważniejsze, musimy zwrócić uwagę właśnie na to, kiedy możemy to wytworzyć. Jeśli chodzi o pochodnie i na przykład bukłak, to jest, można wytworzyć już prawie na samym początku. Te recepty też tam nie są dosyć drogie, więc na pewno warto sobie to zrobić. Musimy jeszcze zwrócić uwagę, że dodali teraz po nowym patchu coś takiego jak worek. Znaczy no, worek już był, tylko zmieniły się jego ceny. A jeśli chodzi o wytworzenie, dalej zostało to samo, czyli dwie skóry jednej lnianej tkaniny, czy to jest w sumie jedno z takich najlepszych zarobkowych rzeczy. Bo musimy też zwrócić uwagę na to, że tutaj są jakieś przepisy, co potrzebujemy dwanaście skóry, dwadzieścia cztery skóry, no co jest bardzo dużo. Plus jeszcze dochodzą jakieś inne składniki. No i wtedy całkowicie się to w ogóle nie opłaca, bo tu mamy dwadzieścia cztery skóry i dwa futra przykładowo przy wysokich butach, a kosztują one tak naprawdę trzysta siedemdziesiąt. No to jest trochę żart, no bo jeśli worek kosztuje dwieście, a potrzebujemy dwie skóry jednej lnianej tkaniny, wiadomo, lniana tkanina jest takim progresem trochę wyżej, ale nawet możemy sobie wtedy kupić trochę tej lnianej tkaniny, ona kosztuje tylko dwadzieścia osiem, co jest bardzo mało. I wytworzyć sobie zamiast, nie wiem, jednych butów za dwadzieścia cztery skóry, to mamy tak naprawdę dwanaście worków. No dwanaście worków w przeliczeniu razy dwieście, no mamy dwa tysiące czterysta. Musisz pamiętać, że to jest wartość przedmiotu, która pokazuje Ci na przykład w inwentarzu, a nie wartość sprzedaży, bo to jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o wartość sprzedaży, jedna ważna rzecz. Masz tak naprawdę w dyplomacji taką jakby technikę, czy tam technologię, no bardziej może umiejętność e, dodatkowego zarobku przy sprzedaży, przy kupnie. Tam do trzydziestu procent możesz sobie z tego wyciągnąć, więc też wtedy dużo więcej zarobisz.
Na przykład mamy też fajne przepisy, jeśli chodzi o zielone, to są te dwa tutaj u góry. To już są takie przepisy, które wykorzystują wełniane tkaniny, czyli już to jest na trochę późniejszym progresie. Możesz je oczywiście kupić u kupca, ewentualnie jak już posiadasz owce, no to wtedy możesz sobie robić wełniane nici, no a potem wełniane tkaniny i to są też takie bardzo dobre zarobkowe rzeczy. I też wytwarzanie jego jest bardzo tanie, bo potrzebujesz tylko dwa skóry przy tym, więc to jest fajna rzecz. Więc wiadomo, musisz sobie grupować tak, że jeśli masz niski progres, dopiero zaczynasz, no to robisz tak naprawdę takie proste rzeczy jak worek, no bo tutaj najbardziej się opłaci. Jeśli już masz erę gdzieś tam wełnianej, no to już możesz sobie na przykład ze skóry i wełny robić jakieś tam ciuszki, bardziej takie właśnie jakieś kamizelki, filcowa czy tam pikowana, zależy jak tam będziesz sobie wytwarzać. Też oczywiście zrobię jakieś poradniki odnośnie samych innych składników typu wełna, typu len, co też najbardziej się opłaca. Ale jeśli jesteśmy przy tej skórze, wydaje mi się, że to jest dosyć fajne. Jeśli chodzi ogólnie o kolor czerwony, no tutaj w ogóle poczytaj sobie, co tutaj są na tych czerwonych ikonkach, bo nie będę tego wszystkiego przerabiać, bo też szanuję twój czas. No to są rzeczy, których w ogóle się nie opłaca robić. To po prostu zapomnij, że coś takiego istnieje. Spoko, jeśli chcesz sobie zrobić sztukę, jeśli samemu sobie wytwarzasz, a nie kupujesz u kupców. Na przykład jakieś tam juki, nie juki, czy tam siodło. Okej, szanuję. Ale po prostu nie marnuj zasobów na te czerwone rzeczy, bo to jest po prostu dramat. Jeśli chodzi jeszcze o żółte rzeczy, to są rzeczy, które są takie, moim zdaniem oczywiście, takie pół na pół. Czyli gdzieś warto to wykorzystać, jeśli posiadasz te inne składniki, bo tu mamy w większości lnianą nić, jakąś wełnianą jedną tkaninę. To są rzeczy, które faktycznie jeszcze w miarę się opłaca robić. No tak jak mówiłem, no tutaj masz pięć rzeczy na zielono, które są tak naprawdę trzy początkowe, no i dwa takie już w późniejszym lejcie, więc też dosyć fajny wybór tego jest. Wydaje mi się, że to tyle. Zwróć też uwagę, że na dole masz koszty tego wszystkiego. Dodatkowo tu masz raczej koszty danych składników, plus dodatkowo masz cenę całych składników, czyli przy wytworzeniu konkretnego itemu. Wydaje mi się, że ten wykres na pewno się przyda wielu osobom. To też musisz pamiętać, że to jest wykres na dzień dzisiejszy, czyli dzisiaj wrzucam filmik, ceny mogą się oczywiście pozmieniać. Choć z tego, co zauważyłem, większość tych rzeczy, co tutaj mamy, to te ceny się w ogóle nie zmieniały. Jedynie zmieniły się ceny tak naprawdę worka z osiemdziesiąt na dwieście, to jest dużym przeskokiem. I oczywiście z pochodni, z tej skóry zrobionej, to mamy już wtedy czterdzieści, a było dwadzieścia osiem, jak dobrze pamiętam. Więc no delikatnie się to tam pozmieniało. Mam nadzieję, że ten wykres będzie dla Ciebie pomocny. Daj też znać w komentarzach, co o tym myślisz. Może na przykład się mylę i na przykład niektóre rzeczy są bardziej opłacalne niż mi się wydaje. Ja tak naprawdę sprawdzałem pod względem tak, co potrzebujemy, czyli wiadomo składniki, kiedy możemy zdobyć dane składniki w większych ilościach, bo to też jest ważne. No też musimy zwrócić uwagę, kiedy możemy to wytwarzać, czyli ile mamy punktów w produkcji przykładowo, bo nie wszystko możesz wytworzyć na samym początku, posiadając składniki, więc to jest bardzo ważne.
No i wydaje mi się, że też cenę zysku, tak? Żeby to nie było coś takiego, że zyskujesz prawie nic, a musisz na składniki wydać krocie, bo też się tutaj tak zdarzy. I co? Wydaje mi się, że to tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam też do komentowania i daj też znać w komentarzu, co byś chciał następne na przykład zobaczyć. Czy to na przykład ma być futro, e, jeśli chodzi o jakieś tabele zyskowne, czy to ma być wełna. No wiele tak naprawdę jest jakichś rzeczy, których by można zrobić jakieś fajne tabele i to przekalkulować i zobaczyć, co faktycznie się opłaca, co się faktycznie nie opłaca. Więc zapraszam do komentowania, dzięki za oglądanie i do następnego. Siema!